W weekend piątego i szóstego listopada Myślenice stały się europejską stolicą karate. Do serca powiatu zjechali bowiem zawodnicy z dziewiętnastu państw, aby wziąć udział w otwartych mistrzostwach Europy w karate Kyokushin oraz Pucharu Europy w karate Kyokushin, jednych z najbardziej prestiżowych wydarzeń w tej dyscyplinie sportu.
Na to największą imprezę karate w Europie w tym roku zjechało prawie sześćset zawodników z dziewiętnastu państw, między innymi z Niemiec, z Hiszpanii, duża ekipa z Rumunii, z Mołdawii, no i z wielu, z wielu innych państw.
Jak wyglądały te dwa dni w Myślenicach?
To były nie tylko dwa dni, aczkolwiek miesiące przygotowań bardzo intensywnych. Ukoronowaniem tego całego wysiłku były zmagania zawodników na tatami, czyli na matach. Wczoraj stoczyło się ponad czterysta walk. pięciuset zawodników brało udział w rywalizacji. Dzisiaj niecała setka zawodników, ale seniorów, którzy walczą o kwalifikacje do przyszłorocznych mistrzostw świata.
Organizatorami Mistrzostw Europy i Pucharu Europy w karate byli prezes Okręgowego Związku Karate w Lublinie, szef Iko na Polskę Shihan Jacek Czerniec i prezes Myślenickiej Akademii Karate Byakko, wielokrotny medalista sensei Marcin Sturgulewski, który w Mistrzostwach Europy wystąpił także w roli zawodnika, sięgając po srebrny medal w kata mężczyzn plus osiemnaście lat.
Bardzo, bardzo wielu wspaniałych zawodników tutaj mogliśmy zobaczyć, więc poziom sportowy jak najbardziej jest nie dość, że zadowalający, to po prostu wysoki. Natomiast organizacyjnie dla wszystkich, którzy tu przyjechali, jest to miłe niemalże zaskoczenie, bo jest to jedna z lepszych imprez, jakie w ostatnich miesiącach działy się w Europie. Organizacja i takie całe, całe przygotowanie tej imprezy jest po prostu bez zarzutu.
Wydarzenie o tak dużej randze to wyzwanie między innymi pod względem organizacyjnym, ale wszystko wskazuje na to, że zarówno Byakko, jak i same Myślenice spisały się w tym temacie doskonale.
Myślenice po raz pierwszy zaistniały na mapie Europy jako organizator takiego wydarzenia i myślę, że będzie w przyszłości możliwość organizacji kolejnych te, tego typu, tej rangi wydarzeń, ponieważ to spisanie się nie, nie pozostaje, nie pozostawia żadnych wątpliwości.
Co to był za bal? Bal nad bale i to w dodatku pod biało-czerwonymi barwami. Bal odbył się we wtorek ósmego listopada w Domu Ludowym na Górnym Przedmieściu. Pomysł na Bal Niepodległości wyszedł od seniorów uczęszczających do Dziennego Domu Senior Plus w Myślenicach, którzy pod skrzydłami kadry kierowniczej od myśli o balu przeszli szybko do czynów, czyli jego organizacji.
Jak na najbardziej dostojny bal przystało, oficjalne otwarcie rozpoczęło się od jednego z najpiękniejszych tańców polskich – poloneza.
W tym roku postanowiliśmy świętować w sposób niecodzienny Bal Niepodległości. Inicjatywa naszych seniorów po to, aby właśnie w sposób wyjątkowy i radosny, mimo tych trudnych czasów, uczcić odzyskanie przez Polskę niepodległości. Zaprosiliśmy w tym roku też zaprzyjaźnione kluby i domy seniora. Jest z nami Uniwersytet Trzeciego Wieku z Myślenic, Klub Seniora, Związek Emerytów i Rencistów. Jest także Dzienny Dom z Bochni, z Brzeska, z Limanowej, więc mamy nadzieję dobrze się bawić. Jest z nami również młodzież ze szkół społecznych, która nam pomaga wolontaryjnie, więc zarówno wczoraj przy dekoracji sali, jak dzisiaj przy roznoszeniu posiłków, kawy, herbaty.
Jak ważny dla seniorów jest temat niepodległości?
Ja myślę, że temat niepodległości jest dla nich o tyle ważny, iż no, utożsamiają się z wolną Polską, także widzą obecnie zmiany, które zachodzą, zmiany dla nich pozytywne, w związku z tym pomysł tego święta.
Takie poranki to prawdziwy muzyczno-artystyczny rarytas. Już po raz kolejny Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu oraz orkiestra Polish Art Philharmonic zaproponowali uczniom szkół podstawowych udział w niezwykłym projekcie, tym razem zabierając dzieci i młodzież w podróż po podwodnej krainie. Scenografia koncertu przygotowana została przez dzieci i młodzież z powiatu myślenickiego podczas warsztatów prowadzonych przez Barbarę Zgodę. Efekty prac utworzonych podczas warsztatów animacji poklatkowej prowadzonych przez Ilonę Majewską można było natomiast oglądać na wielkim ekranie w trakcie trwania koncertu.
Wszystkie nasze działania w tym roku skupione były na dzieciach, na dzieciach ze szkół myślenickich, również z ośrodka wychowawczo, wychowawczego w Myślenicach. Także mamy tutaj pełne sale na obydwa dzisiejsze koncerty i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy młodzież i dzieci zainteresować sztuką ogólnie pojętą. Chcemy zwrócić uwagę na muzykę, ale oczywiście też na, na piękne prace artystyczne, jakie dzieci wykonały, na bogatą animację poklatkową. Jesteśmy ogromnie wdzięczni miastu Myślenice, panu burmistrzowi oraz oczywiście ministerstwu, że dofinansowało to wydarzenie i że kolejna odsłona tego wydarzenia mogła się w tym roku odbyć.
Dobre, bo polskie, dobre, bo nasze. O prawdziwości i zasadności tych słów dzięki Fundacji Owocna mogli przekonać się uczestnicy Dnia Produktu Polskiego, którego motywem przewodnim było polskie rolnictwo.
Rozkwitnij Polsko to projekt, który Fundacja Owocna realizuje, można powiedzieć, od kilku lat. Tak naprawdę chcemy promować to, co lokalne, to, co dobre i to, co polskie. Można powiedzieć, kreując modę na, na nasze. Tak, żeby młodzież, dzieci właśnie za pośrednictwem szkół dowiedziała się o tym, że przecież warto kupić u pana Krzysia, który jest tuż za rogiem, żeby można było korzystać z tych produktów, które sami gdzieś tam blisko siebie mamy, a niekoniecznie marek globalnych, chociaż też uczymy i edukujemy, w jaki sposób pojmować tą gospodarkę. Rozkwitnij Polsko to taki projekt, który przede wszystkim edukuje, promuje, wspiera i pomaga po to, żeby żyło nam się lepiej.
Do udziału w Dniu Produktu Polskiego Fundacja Owocna zaprosiła prelegentów, wystawców, a także dzieci i młodzież.
Już w tym roku poruszaliśmy temat rolnictwa, ponieważ jest to aktualny problem na świecie. Zadałyśmy pytanie, czy polskie rolnictwo to zmarnowany potencjał, czy może szansa na przyszłość? Wszystko rozpoczęło się od występu zespołu Vivo ze szkoły podstawowej z Osieczan. Następnie przy, pracownicy MODR-u przygotowali dla nas prelekcję na temat rolnictwa. Kolejnym etapem będą wywiady z, z lokalnym pszczelarzem oraz lokalnym rolnikiem. Powiatowa Stacja Epidemiologiczno-Sanitarna przygotowała dla nas wykład o zdrowej żywności. Ostatnim, ale myślę, że bardzo ciekawym elementem naszego spotkania będzie spotkanie z lokalnym wynalazcą, który będzie mógł się pochwalić rolnictwem całorocznym.
Druga odsłona tego wydarzenia odbyła się w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu. Ucz się tak, jakbyś niczego jeszcze nie osiągnął i lękaj się, byś nie stracił tego, co już osiągnąłeś. Zwykł mawiać Konfucjusz. czterdziestu ośmiu uczniów szkół podstawowych z gminy Myślenice właśnie do nauki przykłada się z ponadprzeciętną należytością. Dlatego podczas specjalnej gali uczniowie ci zostali nagrodzeni za szczególne osiągnięcia w nauce w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim.
Mam bardzo zdolnych uczniów. siedemdziesiąt osiem wniosków spłynęło na przydzielenie nagród tym naszym wybitnym, uzdolnionym, a tylko nagradzamy czterdziestu ośmiu, ponieważ to oni mieli spektakularne osiągnięcia, jak również spełniali kryteria regulaminu.
Co to znaczy spektakularne osiągnięcia?
Czyli finalista, laureat, przede wszystkim laureat małopolskiego konkursu przedmiotowego, ale też wyróżnialiśmy uczniów, którzy w międzynarodowym konkursie matematycznym Kangur osiągnęli czołowe miejsca.
Jesteście powodami do dumy dla nas wszystkich.
W gminie Myślenice ruszyła dystrybucja węgla zakupionego na preferencyjnych warunkach. Pierwsze gospodarstwa, których wniosek o zakup paliwa stałego został pozytywnie rozpatrzony, węgiel już otrzymały.
Od dzisiaj, dzięki podpisanej umowie ze spółką Skarbu Państwa z Węglokoksem, rozpoczynamy przy współpracy z lokalnymi przedsiębiorcami, rozpoczynamy sprzedaż i dystrybucję węgla na preferencyjnych zasadach. Cena tony węgla w Myślenicach dla mieszkańców będzie wynosiła tysiąc dziewięćset czterdzieści złotych.
Wszystkie szczegóły dotyczące wniosków o preferencyjny zakup paliwa stałego dostępne są zarówno na stronach internetowych, jak i stacjonarnie w Centrum Usług Społecznych i Urzędzie Miasta i Gminy Myślenice.
Żeby zakupić węgiel w gminie Myślenice po preferencyjnej cenie, należy złożyć wniosek o zakup tego węgla. Wniosek możemy pobrać ze strony urzędu i ze strony Centrum Usług Społecznych. Przyjmujemy wnioski codziennie w Centrum Usług Społecznych na ulicy Słowackiego osiemdziesiąt dwa. Jeśli ktoś ma podpis kwalifikowany, może wniosek wysłać również e-pułapem. Kolejne kroki, procedury, informujemy o tym w informacji, jaką Państwo razem z wnioskiem otrzymują. Ta informacja jest również na naszych stronach.
Dzień dobry Państwu. Ja przede wszystkim chcę również podziękować panu burmistrzowi za bardzo szybką reakcję, bo chcę też podkreślić, że gmina Myślenice jest no, chyba pierwszą gminą, która rozpoczęła współpracę, realizując ustawę, do której zgłaszały się po podpisaniu gminy.